Cześć widzowie, z strony ja, Alan, i dzisiaj robimy urbex w domu.
Nie kutas.
I to jest prawie otwarty dom. Pierwszy raz taki, jeszcze tutaj widzę jakieś auto jakieś. Zobaczymy wszystko. Patrzcie, widzowie. Dobra.
Wróć to potem na ten, na YouTube, dobra?
<clears throat> No. Nie wiem, co tam Patryczek idzie. Co to za jakieś śmieci tam? Nie wiem, co będzie to auto. Weźmie mi tą torbę.
Nie mam tą torbę. Daj, albo.
Się nie nagrywa.
Ja mam. Bierzesz to! Masz na
Patrzcie, jakieś auto. Znaczy nie zobaczymy marki samej, no bo no, wygląda tragicznie. Tu nie ma nic. No.
Jezu, ale cuchnie z tego.
Ja nie czuję nic. Chociaż tyle.
Jakieś radio czy coś.
No totalnie. Gdzieś dom. Stoła.
To opuszczony dom.
Jakiś zdarzenie. To jakby kolejny, to jakiś fotel.
Wózek jakiś.
Wózek. Jakiś kolejne siedzenie. Jezu, to... Jezu. A to co, ale jebie, kurwa.
Kurde, o!
Oj, widzowie. Masakra trochę. Okno to tutaj.
Jakie ciuchy. Chodzimy tam? Chodzimy do tego domu? Nie.
Czekaj. Tam są drzwi otwarte. Kurwa.
Jo! Patrz, patrz tu, patrz tu, okna!
To są drzwi otwarte. Drzwi. Otwarte. O kurwa mać.
To chyba zrobił urbexa.
Ale zresztą tam jest normalny dom już, więc. O kur... Patrzcie, bo się zjarało tutaj. Patrzcie, tu rzeczy jest.
Co?
Ja tu jakiś schowek był.
No,
To chyba stodoła, właśnie ten chłop nam opowiadał. Jeden z naszych sąsiadów nam powiedział o tym, że jest takie coś. Co to gówno?
Wypierdalaj ty.
Kurwa, nie kop tego.
Dlaczego?
Nie zostawiałem po sobie śladu nawet.
Patrz. Kurwa, ja muszę się wysikać.
Doszczaj. A jakiś...
Ja to trzeba. Ja to spierdalam.
Co tu się odpierdala? Się boję.
Ale jebie.
Ja to odpierdalam. Jakieś kurwa wózki, co to?
Potrzymaj, Patryk.
Jakieś kurwa korki z napisem 69. Widzisz to? Czekaj, już bliżej widzą.
Gdzie? Ja pierdolę.
Gdzie widzą? 69.
No właśnie.
Gdzie?
Tu 69.
Widzicie. Korki z napisem 69.
Na czym?
Ja tam nie idę.
Na czym? Gdzie jest?
Korki z napisem 69.
A, no 69.
Straszne trochę. Dziwne to jest.
Ja sam lecę. Nara.
Jakiś rowerek mały dla dzieci? Ja bym ten tam weszł bardziej, tylko się trochę boję.
Nie.
Jestem pierwszy raz takim poważnym naprawdę urbexie.
Czego ty się boisz?
Jesteśmy gdzieś teraz na prawdziwym urbexie.
69.
A coś jebie. Halówki, Jezus, nie kurwa.
To chyba był uprawiany sport.
Jakiś wózek.
Bo co? Czekaj.
Jakieś kiksy.
A tak robię parkura. Wypierdalaj.
Kolejne kiksy. I tu butów jest.
Robię parkura. Ja robię parkura.
A tu jebie. Sorry widzowie za słowa, ale to tak wali.
To jest mega dużo ciuchów.
To już na pewno mieszkał.
To są
Ja tu.
Philips jakiś chyba, nie wiem, to jest jakiś Philips, to nie, to możliwe, że jakaś suszarka.
Gdzie masz suszarkę?
No, a nie, suszarka, pralka, wszystko. Philips, jakieś Adidasy.
Sofa tu jest.
Kurwa. O, zacząłem czuć. O.
O Jezu.
O cholera!
Taką starością. A tu później wrócimy widzowie. Na razie idziemy tam zobaczyć.
Mam.
Naprawdę dziękujemy naszemu sąsiadowi, że nam to wszystko powiedział. No.
Co tu za... Ja tam mogę wejść.
Przedłużacz darmowy, patrz! Możemy sobie wejść.
Ej, no przedłużacz XD.
Ja. Dobra. Chodź.
Tam może wejść. O, wiem, że to może się zawalić, ale... Jakaś walizka.
No.
Weź, się ogarnij.
Mówię ci, ktoś tam był. Chodź, no chodź.
No kurwa, debilu, nie strasz mnie. Pierwszy urbex już tak straszysz. To weź kamerę i zobacz. Weź kamerę.
Chodź ze mną. Ze mną.
Ho, ho, ho.
Kurwa, ktoś tam był na sofie. Jest tam ktoś. Tam jest ręka kogoś. Widzisz tam?
Nic nie wiem chyba. Coś kuchni jakieś. Dziwne widzowie.
Jakiś Kaczor Donald.
Poczekaj, poczekaj.
Kaczor Donald.
Tam jest trudno wejść widzowie ogólnie, więc...
Ej, co to jest?
Nie, no tam jest łatwo wejść.
Co jest? Patrz.
Jakiś trochę sram.
Co jest? Patrz.
Wchodzimy tam?
Jakiś ten, patrz.
Chodzimy.
Patrz.
Pokaż, co to jest. Czyś to mierzy to? Nie wiem, czy to nie jest do mierzenia promieniowania.
Czego?
Promieniowania.
Gdzie opromieniowanie?
To nie ma promieniowania. Co to jest za gówno?
Kurde, jak coś widzowie stali na tym.
Ja się trochę boję.
Ej, co mi się...
Jaka bomba? Wypierdolę wam.
Ej, fuj!
Patrzcie widzowie, widzicie?
Ej, chodźcie tam, ja tam mogę wejść, jak chcecie.
Ja pokazuję widzom.
Gdzie?
Widzicie?
Do tego domu.
Dziwne to jest.
Ej, mam tam wejść do domu?
No, dam ci kamerę. Jeśli może ja to zrób. Ja też sam. Ja ci przyjąłem cię. Dobra.
Widzowie, to ja? Tam mogę troszeczkę...
Kurde, to nie.
Są jakieś śmieci dziwne.
Ej, Szymon, pokaż tu kamerę.
Jeszcze tam. Jedź.
Pokaż widzę na...
Jeszcze widzowie pokażę wam jedną rzecz.
Czemu ona tak tutaj przeprowadza?
Dobra, widzowie. Oddaję kamerę mojemu kuzynowi.
Lecimy to. Trzymaj mi, trzymaj mi.
Pozostaniemy.
Kurde, lecimy.
Trzymaj to picie. Kurde, jakieś dziwne tutaj jest, jakby były takie wróżki robią, takie jakby aureole? Nie wiem, jak to nazwać.
To są takie do zaciskania głowy, może do zabijania.
Kurwa, się ktoś zabiło. No nie dotykaj niczego, nie sobie po prostu śladów w urbexie.
Dlaczego?
Pierwsza zasada.
Bo może coś się stać. Pilot, pilot za free.
Pokaż.
Pilot za free ten.
Kurwa, pilot do telewizora. Jakiś autko tutaj.
Co jest? Jest!
Co?
Jest. Dobra, ja to zmykam, nara. Majtki jakieś. Dobra, idziemy.
Ej, czemu jest tak dużo ciuchów?
Dobra, pewnie było milion ludzi.
Chodzimy to, widzowie.
Ale to już, koniec.
No i widzowie, ja już będę kończył ten urbex. Dziękuję wam za dzisiaj.
Pozdrawiamy wszystkich.
My chcemy tu pójść z jakimś dorosłym i sprawdzić to miejsce. Możliwe, że pójdziemy z moim tatą, jak będzie miał czas. To możemy pójdziemy...
Ale na razie to nie ma czasu, remont.
Możliwe, że pójdziemy teraz spacer, a dziś w niedzielę my. To inaczej, co wtedy zrobimy? Jakby możemy zrobimy z tego filmik.
Dobra, poczekajcie, przytrzymajcie mnie.
Teraz sami trochę stramy. Dobra widzowie, nara, cześć.
Przytrzymacie mnie.